Witam w dzisiejszym poradniku. Pokażę Wam, jak zrobić najprostszą i troszeczkę trudniejszą farmę kamienia. Ta jest najprostsza dla leniwych. Działa po prostu, także tak w sumie podobnie jak tamta, ale tu jest lawa, tutaj woda. No i zamieniają się miejscami, przez co tworzą kamień. Myślę, że to nie jest nic skomplikowanego. Tak wygląda mechanizm. Oczywiście możemy zrobić to na wajchę, że sami sobie będziemy odblokowywać, ale to później. Drugą farmą, jaką zrobiłem, jest taka farma. Jest po prostu więcej miejsca zajmuje, moim zdaniem lepsza jest, chociaż tamta jest łatwiejsza, ale ta jest bardziej wydajniejsza od tej, ponieważ żeby tutaj stworzyć kamień, musimy przyciągnąć wajchę. Jak widzicie, tu nam się wylewa lawa. Po chwili spada woda z góry. Oczywiście ta farma lepiej wygląda, no. No i zamykamy sobie. Czekamy, aż woda opadnie. Możemy sobie już na spokojnie wejść. Tu wam pokażę fajny myk. Drzwi się same zamkną. No i zabieram nasz kamień. Wygląda ona w ten sposób. Tu jest nasza wajcha. Tam są nasze repeatery. No, czekajcie chwilę, pokażę wam je z bliska. Tak wygląda to pod. Tu są pistony. Tu ładnie wszystko połączone. Proste. I tutaj jest kabel prowadzący do pistonów, które blokują naszą wodę. Tu użyłem takiego prostego przekazu energii w górę. No i myślę, że to będzie wszystko. To tak. Pokażę wam najpierw, jak wykonać tą farmę, a następnie tamtą. No i tak, zaczniemy od zrobienia naszej bramki. Opóźnimy tutaj wszystko sobie na maksa. To już będziecie wy ustalać według waszych upodobań, komu jak będzie przystawać jaka szybkość do tworzenia kamienia. U mnie to jest właśnie mniej więcej taka, chociaż jeszcze sam nie jestem pewny. Aha, jeszcze przyda nam się piston. Zwykły piston wystarczy. Ustawimy sobie go w ten sposób. Boże, żebym to połączył. Teraz obudujemy sobie miejsce na lawę i na wodę. Tu musi być taki myk, żeby nam się to oczywiście nie rozlało.
No i tak, to sobie jeszcze zamknę. Tak, rozlewamy naszą lawę tutaj, najpierw jako pierwszą lawę, a następnie wodę. Tak, aż powstanie nam tutaj na środku nasz kamień. Ja zrobiłem to przed chwilą w złej kolejności, mały fail. <laughs> Trudno się mówi. No i teraz co? Pozostaje nam tylko to podłączyć. Czyli żeby to uruchomić, kładziemy tu pochodnie i zaraz ją zabieramy. Widzicie? Tu wlewa się woda, nagle wpływa lawa i powstaje nam kamień. Takie opóźnienie moim zdaniem wystarczy mi w zupełności, żeby wytworzyć to wszystko. Nie musicie robić tego na dwa, wystarczy jedno wiadro wody, jedno lawy.
To jest wpierdol, ja pierdolę.
To był miks, bo się <laughs> zesdził na TS-ie, także sorry. Dobra, no to tak. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tą farmę. Aha, jeszcze jedna sprawa. Jeżeli byście chcieli ją mieć na wasz przycisk, o, na wajchę, to tak, to odłączymy sobie. I działa to w taki sam sposób jak tamto, tylko że my aktywujemy to. Pyk. Przesuwa się. No, musicie sami operować. Możliwe, że to będzie szybsze nawet. Ale widzicie, woda musi mieć chwilę, żeby spłynąć, żeby to zadziałało. No i tak, to było już na tyle, jeżeli chodzi o tą farmę, a teraz przejdziemy do wykonania tej, troszeczkę bardziej skomplikowanej. Dobra, przejdziemy do wykonania naszej drugiej farmy. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Jak widzicie, tutaj jest obsydian. Ta farma nie jest doskonała, tak jak tamta, ale jest za to lepsza, ładniejsza i spoko. Ją łatwo zepsuć. Jeżeli zaczniecie się bawić naszą wajchą, to zaczną się pistony bugować, lawa będzie się opuszczać i w pewnym momencie wyjdzie tak, że pistony będą na dole, lawa będzie odsłonięta, woda wleci i zrobi nam się obsydian. Także jak chcecie taką farmę, nie bawcie się przyciskami, bo ją popsujecie. Dobra, teraz tak. Przejdziemy do wykonania. Stawiamy sobie tutaj nasz przycisk, czy tam gdzie wolicie. Tu sobie już rozkopałem trochę miejsca na to wszystko. I teraz tak. Wykopujcie sobie coś takiego jak ja. Tak, żebyście mieli tutaj repeatery. Tutaj muszą być, tu musi być redstone na obydwu kratkach. I to samo. Tak jak w lustrze. Czyli lustrzane odbicie, o to mi chodziło. No i tak, tu będą nasze pochodnie z redstone'a. Wszędzie. Po drugiej stronie oczywiście to samo.
Buddy disconnected from your channel.
No i mix wyszedł z TS-a. Dobra, jak już sobie to ustawiliśmy tak fajnie, to teraz nad tym wszystkim stawiamy nasze pistony. Nie umiem trafić. Dobra. Dobra, gdy już sobie je świetnie ustawimy, o, to teraz tak, obudujemy sobie to tutaj, żeby było miejsce na naszą lawę. I pamiętajcie, zawsze musicie zrobić takie coś. Bo na większych nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale przypuszczam, że będzie troszeczkę trudniej. Tu będzie oczywiście nasza lawa, możemy ją już wylać. Ale ja sobie to na razie zostawię. Wiecie co, najlepiej jakbyście jej jeszcze nie wylewali, bo za chwilę będziemy zmieniać prąd do tych, żeby one były opuszczone najpierw. Chyba że... Dobra, wyleję sobie lawę. Tutaj, tutaj, tu. Zalewamy całą lawą po prostu. I teraz sobie już to zabudujemy. Oczywiście tą farmę możecie wykorzystać też jako pułapkę. Wiadomo w jakim celu, <laughs> ale nie pozyskacie z tego itemów. No i dobra, ja sobie to zabudowałem. Jeszcze tu zrobię takie małe przejście, żeby było wiadomo, gdzie ma się nam wylewać ta lawa. Teraz sobie wszystko ładnie podłączymy. No i co nam pozostaje? Sprawdźmy, jak to działa jeszcze.
User left your channel.
Dobra, wylewa nam się wszystko świetnie. Tu musimy zabudować nad... Czekajcie, zamknę sobie. No, dalej, dalej. Teraz tak, tu musimy sobie tą lawę zabudować, bo jeżeli woda będzie na nią spływać, to oczywiście ją zrobi z niej obsydian, czego nie chcemy. I jeszcze nam pozostaje to podłączyć wszystko. Ja sobie zrobię tu, tak jak w tamtej farmie to wygląda. I tak, ta pochodnia musi być zapalona, ta na samej górze, dlatego zrobiłem to na 3 pochodnie.
Dobra, teraz tak, tu robimy sobie nasze, jakby to nazwać, miejsce na redstone. O, niech będzie i tak. Ja sobie postawię z tej strony. Czekajcie, muszę sprawdzić. Nie, niech będzie z tej i tutaj. Czyli tak, piston będzie tu nad tym tłokiem. Czyli tłok nad tłokiem. Tu sobie go obuduję. Oczywiście będzie podłączony. Nie wiem, czy tak będzie można. No dobra, niech będzie tak. Możecie je zrobić z boku, będzie w sumie lepiej. Teraz tak, po drugiej stronie oczywiście robimy to samo. Ale tutaj dla odmiany zrobię piston z tej strony. Wiem, tak trochę kombinuję. I tak po prostu robimy w każdym narożniku. Ja sobie chyba troszeczkę złą kolejność zrobiłem, bo nie mogę stawić pistonu obok pistona. Tu w ogóle więcej miejsca mam. Farmę szerszą zrobiłem, trochę mniej. Dlatego <laughs> taki śmieszny wystrój tych ustawienia, o. Tu będzie jeszcze z innej strony. Tylko z której? <laughs> Dobra, tu będzie z tej. Troszeczkę wyjadę z tą farmą. Najlepiej jak sobie ją poszerzycie, żebyście mieli więcej miejsca na te pistony z góry. I tak, za pistonami kładziemy nasze repeatery i podłączamy je z naszą pochodnią. Dobra, pierwszy piston, drugi, trzeci, no i czwarty. Dobra, wszystkie pistony są aktywne. Teraz zrobimy sobie naszą wodę. Wylejemy.
Dobra, woda wlana, wszystko nam niby śmiga. Jeszcze tylko sprawdzę, czy dobrze. Dobra, myślę, że będzie dobrze. Teraz tak, tutaj zrobimy sobie parę repeaterów. No, nawet kilka. I opóźniamy je wszystkie na maksa. Na maks. O. Ja zrobiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć repeaterów opóźnionych na maks. Dobra. Tu jeszcze postawię jednego, to już 7. I teraz sprawdzimy, jak działa. O fuck. Ah. Dobra. Działać działa farma sama w sobie. Co prawda był mały fail. Ale zróbcie 8 repeaterów. Jeszcze je zrobię na... No zresztą pokażę, bo to jest sekunda. Tylko woda mi trochę podmyła. Tu już mam 5, 6, 7, 8, a nawet 9. Dobra, 9 wystarczy. Bo widzicie, musi być ta synchronizacja, że żeby lawa mogła... Żeby lawa zdążyła po prostu się wylać. Tu zbierzemy nasz kamień jeszcze. A woda się chyba mi wylała dlatego, że nie trafiłem. Chociaż nie wiem. Dobra. Kurde no. Głupie to. <laughs> Dobra, jest podłączone. Chwila. Pistony są opuszczone. Jeżeli będziecie mieli taki problem jak ja, to po prostu będziecie musieli zmienić energię. Dobra. Już sobie tylko tą wodę skasowałem. Obuduję to jeszcze jeden poziom, żeby nie było takie faila jak przed chwilą. No i dobra. Sprawdźmy, jak działa.
No i gitara. O to nam chodziło. No nie wiem, dlaczego się wcześniej wlała. Aha, już wiem czemu. Dobra. I tak nasza farma powinna działać świetnie. Tu wam pokażę jeszcze ustawienie tych repeaterów. Tu sobie zrobiłem to opóźnienie w górze. A co do opóźnienia, to już jest wasz wybór, jakie je ustalicie, jak dużo je dacie. Ale mówię wam, zróbcie sobie ją szerszą. Ja tutaj mam na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kratek. No i spokojnie mi się tutaj mieści. Wszystko jest fajnie podłączone, poukładane. Farma działa. Ta też. No i to było na tyle w tym poradniku. Polecajcie, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. No i na razie.